W tym roku po raz kolejny ruszyły badania profilaktyczne, między innymi chodzi o badania na okoliczność raka piersi. Kto powinien w szczególności poddać się tym badaniom?
Wszystkie kobiety, które są w jakiś sposób zagrożone rakiem piersi, rakiem sutków, powinny się poddać badaniu mamograficznemu, bo o tym badaniu mówimy, plus badaniu ultrasonograficznemu sutków. W wypadku gminy Kędzierzyn-Koźle są to kobiety w wieku od czterdziestu do czterdziestu dziewięciu lat. I ten przedział spowodowany jest tym, że Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje badania profilaktyczne kobiet od pięćdziesiątego roku życia, więc te dziesięć lat gmina obniżyła, co jest na pewno z dużą korzyścią dla mieszkanek Kędzierzyna-Koźla.
No właśnie te badania profilaktyczne, zwłaszcza jeżeli chodzi o badania mammograficzne, trwają od wielu lat. Czy teraz kobiety powinny rzadziej, częściej, mniej się badać, więcej?
Wszystkie kobiety w dalszym ciągu powinny się badać. Co roku dochodzi kolejny rocznik kobiet, które wchodzą w, w te badania. I w dalszym ciągu co dwa lata badania mogą wykonywać kobiety, które były objęte tymi badaniami już wcześniej.
Czy rak piersi to groźny nowotwór?
Nie tylko groźny pod względem śmiertelności, ale również i znacznie rozpowszechniony w Polsce. Jest, jednym, jest na jednym z czołowych miejsc pod względem zarówno zachorowalności, jak i umieralności. Także jest to na pewno poważny problem i warto się badać.
I to pomimo tylu programów profilaktycznych, bo przecież gmina Kędzierzyn-Koźle nie jest jedyną, która taki program prowadzi, a jednak te, te statystyki są tak y, zabójcze.
Tak, to prawda, z tym, że tu co należałoby podnieść również, że gmina Kędzierzyn-Koźle przeznacza dość duże środki, a środki porównywalne z dużo większymi miastami, jeżeli chodzi o, o, o ten program profilaktyczny. Także tu chwała naszym przedstawicielom w Radzie.
I dodajmy, że nie było to umówione, pan doktor nie dostał ekstra pieniędzy za to, żeby wychwalać gminę.
Nie, nie dostałem. <laughs>
Ale wracając jeszcze do samego badania, panie doktorze, czy są kobiety, które w szczególności powinny koniecznie skorzystać z, z tych badań? No bo pula jest ograniczona, nie każdy się zmieści w tej puli.
Szczególnie na badania powinny zgłaszać się kobiety, które rodzinnie są zagrożone występowaniem raka sutka, bądź również występują jakieś inne przyczyny, które zwiększają ryzyko zachorowalności, od choćby stosowanie tabletek antykoncepcyjnych czy innej formy hormonalnej antykoncepcji.
Czyli tabletki owszem, ale wtedy większe ryzyko jest.
Tak, niestety to jest rzecz wiadoma od wielu lat, że tabletki antykoncepcyjne zwiększają ryzyko wystąpienia raka sutków.
Czy przez te wiele lat programu pan doktor dostrzega, że te kobiety coraz częściej są diagnozowane, coraz szybciej, szybciej są leczone?
Tak, wszelkie badania profilaktyczne pozwalają wykryć zdecydowanie wcześniej zmiany, zmiany, które są niebadalne, niepalpacyjne. A pamiętam przypadek sprzed roku, gdzie zmiana o średnicy siedmiu milimetrów okazała się być nowotworem złośliwym i zmiany siedmiomilimetrowej leżącej w głębi piersi nie jest w stanie wybadać ani pacjentka, nawet jeśli regularnie bada piersi, ani najbardziej doświadczony lekarz.
Czyli jednak tylko badanie profesjonalne, mamografia bądź U S G.
Tak, zdecydowanie na pewno mamografia i U S G jako dwie komplementarne metody, które się nawzajem uzupełniają, a nie można mówić, bo często zdarzają się pytania pacjentek, które badanie jest lepsze, które powinno być wykonane w pierwszym rzędzie. To są dwa badania uzupełniające się. Trzecim badaniem uzupełniającym jest badanie palpacyjne. Te trzy badania muszą ze sobą współgrać. Bywa tak, że jednym badaniem coś się stwierdza, a pozostałymi dwoma nic.
No cóż, w takim razie zapraszamy kobiety, badajcie się, korzystajcie z tych badań, to nic nie kosztuje i nic nie boli.
A nie kosztuje rzeczywiście, natomiast co do bólu, to niestety muszę powiedzieć, że pierś jako narząd wrażliwy na ból czasami powoduje to, że pacjentki niektóre odczuwają niewielki ból w trakcie badania mamograficznego, ale na pewno nie jest to nic wielkiego, ani nic, czego nie można by było zupełnie spokojnie znieść.